Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i zapraszam was na czwarty, ostatni już odcinek serii Jak wygląda Wolsztyn. A dziś towarzyszy mi mój kolega. O, proszę bardzo, przywitaj się z ludźmi. Hi Human. To miejsce już znacie z pierwszego odcinka. Mamy tutaj liceum ogólnokształcące. W pierwszym odcinku udaliśmy się tamtą ulicą, ulicą Poniatowskiego. A dlaczego zaczynam od tego miejsca? Ponieważ chcę udać się na wprost za liceum na ulicę Marcinkowskiego. Tam znajduje się sala sportowa Świtezianka, którą chciałbym wam pokazać. Następnie udamy się na dworzec kolejowy, przejdziemy sobie przez tory. Dworzec kolejowy jest aktualnie remontowany, więc jest to ostatnia szansa, żeby pokazać go w takiej formie, jakiej aktualnie istnieje. Właśnie wychodzę za liceum, znajduję się na ulicy Marcinkowskiego. Mam nadzieję, że wiatr, który wieje w tle, nie będzie za bardzo zagłuszał tego, co mówię. Aczkolwiek, no nie jest jakoś tak specjalnie przeszkadzający. Przynajmniej mi nie przeszkadza, nie wiem jak to brzmi na nagraniu. Przede mną znajduje się kamienica, w którym w tym roku doszło do nieszczęścia. Niestety dwóch czterolatków wypadło z czwartego piętra. Jedno zginęło, drugie na szczęście przeżyło. Ale nie o tym ten vlog, my udajemy się pod salę sportową Świtezianka. No dobra, znajdujemy się na miejscu. Daleko nie miałem zresztą. To jest rzut beretem od miejsca mojego zamieszkania. Tam przebiega obwodnica Wolsztyna, a dokładnie jest to wiadukt. Udając się w prawo drogą, dojedziemy do Zielonej Góry. A tutaj mamy salę sportową. Okej, kiedy znajduję się już przed salą sportową i praktycznie naprzeciwko siebie mam okno, z którego wypadły te czterolatki, pokażę wam to, aczkolwiek, no wiecie, jest to taki dość delikatny temat i może nie powinienem, ale i tak w telewizji o tym mówiono, tak więc pokażę wam. No i opuszczamy tamto miejsce. Smutna okolica, naprawdę smutna. Biorąc pod uwagę ten nieszczęśliwy wypadek, chyba zawsze ta kamienica będzie mi się z tym kojarzyła. Ja udaję się teraz w stronę szkoły podstawowej numer jeden w Wolsztynie. Po mojej prawej stronie znajduje się też dom dziecka, a potem udamy się wzdłuż torów kolejowych.
No i pokażę wam, jak wygląda nasz dworzec. Mieliście zresztą okazję go widzieć podczas nagrywania moich vlogów z parady parowozów, ale teraz będzie bardziej taka spokojniejsza, przyjemniejsza okolica. No i ogólnie. O, a tu znajduje się dom dziecka. Tutaj znajduje się dom dziecka. Zaraz po lewej stronie znajduje się budynek szkoły podstawowej numer jeden w Wolsztynie. Też wybudowali im fajne boisko, coś na wzór Orlika, z trawką. Wcześniej było tutaj boisko asfaltowe. A tutaj po mojej lewej stronie jest taki budynek z czerwonej cegły. Jest to sąd rejonowy. Może ja sobie pozwolę przejść na drugą stronę i pokażę wam, jak on wygląda. No dobra, no to lecimy dalej. Znajduję się na ulicy Ogrodowej w Wolsztynie. Jakaś pani patrzy przez okno i mnie obserwuje. A przed chwilą też jakaś pani zaczepiła mnie, kiedy nagrywałem Dom Dziecka. Pytała się, co robię, dlaczego to fotografuję, dlaczego to fotografuję i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem, że kręcę serię vlogów z Wolsztyna, jak wygląda Wolsztyn. Roześmiała się, powiedziała, że okej i że jest to Dom Dziecka. A my zbliżamy się już do torów kolejowych. Co ciekawe, będę musiał zastosować taki pewien trik i przejść przez siatkę, ale myślę, że damy radę. Otwór w siatce jest. Tak wygląda ulica Kolejowa w Wolsztynie. Ale tak jak powiedziałem, będę musiał przejść przez siatkę. Mianowicie to ogrodzenie, które tutaj przebiega wzdłuż tej ulicy. E, mógłbym to oczywiście obejść dookoła, ale po co, skoro mogę zrobić sobie skrót. E, I gdzieś tu za chwilę będzie dziura, przez którą będę mógł przejść. Tam dalej też widać wraki starych parowozów, które są gdzieś tutaj na uboczu. Tam dalej też będą parowozy już w lepszym stanie, ale to sobie za chwilę obejrzymy. Ja szukam tej dziury. O właśnie, jest tutaj. Jest tutaj. I sobie tędy przejdę. Mam nadzieję, że w żaden sposób mnie Straż Ochrony Kolei nie złapie i nie będę musiał płacić mandatu. Ale ja myślę, że cofniemy się teraz troszeczkę do przodu. I tutaj spokojnie będę mógł sobie już przejść. No i zbliżam się do przejścia. Cyk, cyk, cyk. Okej. Tak wygląda od bocznej perspektywy.
Jeden peron, drugi peron, dworzec kolejowy, no i tabliczka Wolsztyn. A przede mną znajduje się teren budowy, wstęp wzbroniony. Eee, cały ten dworzec kolejowy, który znajduje się przede mną, będzie wyremontowany. Jak on będzie wyglądał, za chwilę wam pokażę, ponieważ jest na ścianie baner koncepcyjny. No powiem wam, że zapowiada się to naprawdę całkiem fajnie. Mamy peron pierwszy. Nie sugerujcie się godziną, która jest tutaj na zegarze. Pokazuje za pięć dziewiąta, a tak naprawdę mamy gdzieś około dziewiętnastej. No jakoś tak zacząłem to nagrywać. Jedna tablica ogłoszeniowa, przyjazdy, odjazdy. Kolejna, która jest pusta. No i mamy regulamin korzystania ze stacji pasażerskiej. A tu za chwilę na tej bocznej ścianie, po lewej stronie, znajduje się koncepcja, jak ma wyglądać dworzec kolejowy. I tak wygląda koncepcja nowego dworca. Nowa elewacja, zostanie wybudowana wieża zegarowa. Gdzieś tutaj obok ma przylegać też dworzec autobusowy. Tak więc, no, wydaje mi się, że technicznie rzecz biorąc, Wolsztyn idzie do przodu. Tutaj, zaraz po prawej stronie za apteką, zostało wybudowane centrum handlowe. Znaczy nie jakaś tam galeria handlowa i tak dalej, i tak dalej. Powstały tutaj dwa sklepy, C C C i K I K. Ale jeszcze w dwa tysiące trzynastym roku tego obiektu tutaj nie było. Znajdował się tutaj dworzec autobusowy. Na pewno znajdę jakieś zdjęcie w internecie i pokażę wam, jak ono wygląda. Pewnie już teraz wyświetla wam się na ekranie. No i tak jak powiedziałem, kurde, takie sentymentalne miejsca. Chyba cały ten vlog będzie sentymentalny, coś mi się wydaje. Tam dalej znajduje się ulica piątego stycznia, która przylega do ulicy Poniatowskiego, a my znajdujemy się na ulicy Dworcowej. No i pójdziemy sobie wzdłuż tamtej alejki w stronę parowozowni Wolsztyn. No tutaj nam też rozbudowują. Nie mam zielonego pojęcia, co tu będzie, ale możemy zobaczyć. Eee, Okej. Przebudowa i rozbudowa budynków handlowo-usługowo-mieszkalnych. Miasto się rozbudowuje.
Tutaj mamy Biedronkę, Neonet, tam dalej znajduje się Netto. A tutaj, gdzie my właśnie idziemy, co roku pod koniec kwietnia, na początku maja trwa parada parowozów. Zresztą, jak wspominałem wcześniej, nieraz mogliście zobaczyć, jak ta parada wygląda na moim kanale. I udamy się wzdłuż tej alejki pod samą parowozownię. Na górze na tym moście przebiega wiadukt Wolsztyna. Dość sporo miałem do przejścia, ale zbliżamy się pomalutku do miejsca docelowego, czyli do rządku parowozów ustawionych na torach. Nie są to parowozy, które są w użytku. Są to raczej takie wraki, aczkolwiek od zewnątrz wyglądają naprawdę jak nówki funkiel. Też nie wszystkie. To wewnątrz niestety już to wygląda troszeczkę gorzej. Można do nich wejść, nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się chociaż wejść do jednej lokomotywy i pokazać wam, jak wygląda ona od środka. A po mojej prawej stronie znajduje się parowozownia w Wolsztynie. Tutaj mamy rząd lokomotyw, albo inaczej parowozów. Jak możecie zauważyć, drzwi są otwarte, czyli po schodkach można wejść sobie do góry. Być może zajrzymy do tej, bo wydaje mi się, że jest w najlepszym stanie i najbardziej czysta. A biorąc pod uwagę, że mam białą koszulkę na sobie, no to nie chciałbym jej od razu pobrudzić. Ale te wszystkie parowozy mają otwarte drzwi. Mm, nie wiem jak z posadzką. Wiem, że gdzieś w któryś była zerwana podłoga i sprawia to niebezpieczeństwo. Ale ja myślę, że zaryzykujemy. O, tu widzę, że jest taka w gorszym stanie, zardzewiała i zakaz wstępu. Niestety, wejść do środka nie można. Być może to jest właśnie ta, która miała zerwaną posadzkę. Kolejny parowóz, do którego da się wejść, aczkolwiek też mamy zakaz wstępu, tak więc nikomu nie polecam, nikogo nie będę zmuszał, żeby tam wchodził. Robicie to na własną odpowiedzialność. No i tutaj kolejna ciuchcia, do której też jest zakaz wstępu. Już ostatnia. Postaram się do jednej z tych ciuchci wejść. Zastanawiam się między pierwszą a drugą, ponieważ obie są otwarte, ale chyba mimo wszystko wybiorę jednak tą pierwszą. Nie będę nagrywał mojego wejścia, ponieważ no, trzymam aparat w ręce, a żeby wejść po drabince, lepiej mieć stabilizację. No dobra, no to jesteśmy w środku. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Jak człowiek musiał się znać na tym wszystkim, żeby poprowadzić taki parowóz. Muszę uważać, ponieważ są dziury, a tutaj mamy miejsce, gdzie znajdował się węgiel.
O, można jeszcze tym kręcić. Ale idzie to strasznie ciężko. Jakieś zawory. Tutaj mamy na pewno piec, do którego wsypywało się węgiel i napędzało całą tą maszynę. Znajdują się tu też wagony retro, aczkolwiek są odrestaurowane i naprawdę w bardzo dobrym stanie. Co ciekawe, nigdy nie jechałem w tych wagonach, aczkolwiek wiem, że nie mają takich typowych siedzisk, jak są współcześnie, ale właśnie takie stare, drewniane ławki. I przede wszystkim wagon ten jest odpalany na Dzień Dziecka i różnego innego tego typu atrakcje. Właśnie też parada parowozów i tak dalej, i tak dalej. Można wtedy, nie wiem czy za darmo, czy za jakąś małą opłatą, ale przejechać się właśnie w takich wagonach między innymi do skansenu. Yy, I nie wiem gdzie dalej. Przyznam wam się szczerze, nie wiem gdzie. Nigdy nie jechałem. A tu po prawej stronie, zaraz za tym pociągiem, znajduje się parowozownia w Wolsztynie. No dobra, lecimy dalej. Znajduje się na ulicy Fabrycznej. Jadąc w tamtą stronę dojechalibyśmy do Leszna, a ja zbliżam się do obwodnicy Wolsztyna, do drogi krajowej numer trzydzieści dwa. Pójdziemy sobie na osiedle Słowackiego. Tam też znajduje się szkoła podstawowa numer trzy, którą wam chętnie pokażę. Następnie udamy się pod szkołę zawodową, którą w poprzednim odcinku mogliście zobaczyć. Taki biały budyneczek pokazywałem wam gdzieś pod koniec. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak ta szkoła wygląda z bliska. A tu po mojej prawej stronie znajduje się Urząd Skarbowy. Tam jest parowozownia. Tutaj mamy stację kontroli pojazdów. My przeszliśmy sobie od tamtej strony w tą stronę. Tutaj jest wiadukt, który łączy się z obwodnicą Wolsztyna. No a po mojej prawej stronie mamy Urząd Skarbowy. Urząd Skarbowy w Wolsztynie. My udamy się teraz tą ulicą w prawo. Dalej idąc tą krzyżówką doszlibyśmy do Państwowej Straży Pożarnej, czyli do tej krzyżówki, którą pokazywałem wam w poprzednim odcinku. No, a my idziemy dalej w prawo. Chyba nie działa. A nic, poczekamy. Jak zapali się zielony, to przejdziemy. Pamiętajcie, nie przechodźcie nigdy na czerwonym świetle. O, działa. Mamy zielone i tu też mamy zielone.
Okej, a jesteśmy po drugiej stronie ulicy. Obwodnica Wolsztyna. I jakieś ciągniki nawet tędy jeżdżą. Okej, zbliżamy się do skrzyżowania. Główna droga to jest ulica Żeromskiego. Na prawo można udać się na ulicę Przemysłową, a my udajemy się na lewo na ulicę Słowackiego. Słowackiego jedenaście. Typowe takie osiedle, stare blokowiska. Nie takie blokowiska jak na ulicy Garbarskiej. Wydaje mi się, że te bloki są starsze. Dużo, dużo starsze. Jeszcze pamiętają pewnie drugą wojnę światową. Znajduje się na skrzyżowaniu ulicy Słowackiego z ulicą Konopnicką, dlatego ja sobie skręcę teraz na ulicę Konopnicką. Z racji tego, że dzisiaj w komentarzu pod ostatnim vlogiem napisała mi pani Hania, która mieszkała kiedyś w Wolsztynie właśnie na ulicy Konopnickiej, dlatego postanowiłem, że przejdę tą ulicą i postaram się jej przypomnieć, jak wyglądała jej ulica, kiedy jeszcze tutaj mieszkała. Konopnickiej cztery. Ja sobie przejdę tutaj na wprost. Tutaj też mamy bloki ulicy Konopnickiej, a zaraz za tym blokiem i tak znajduje się szkoła podstawowa numer trzy. Tak więc też w tamto miejsce się udamy.
Pierwsze to miałam osiemdziesiąt siedem na pięćdziesiąt osiem.
Muszę uważać, bo ludzie stoją na dworze i się patrzą na mnie tak, co ja tutaj robię. <laughs> To jest przezabawne. Zawsze mnie to śmieszy. No dobra, mamy tutaj Konopnickiej osiem. Pójdziemy sobie wprost tego bloku, a przed sobą mamy już szkołę podstawową numer trzy w Wolsztynie. Taki dość potężny budynek. I kolejne bloki.
Tutaj, gdzie znajduje się ten obiekt, kiedyś go nie było, było tutaj boisko do gry w piłkę. Widzę, że prawdopodobnie jest to hala gimnastyczna. Tam mamy też wejście do szkoły. Co prawda boisko jest za tym budynkiem, ale jest zdecydowanie mniejsze niż było kiedyś. No nie pokażę wam żadnych zdjęć, jak to było w latach dziewięćdziesiątych, ponieważ nie posiadam takich. Na pewno gdzieś w internecie są. A to dalej ulica Konopnickiej. No, a z tej strony mamy wejście na boisko. Jak możecie zauważyć, jest tam plac zabaw, boisko do siatkówki. A w oddali widać już wieżę ciśnień, starą wieżę ciśnień, którą w poprzednim odcinku też mogliście zauważyć. Opuszczam ulicę Konopnickiej, kieruję się w stronę ulicy Kusocińskiego, gdzie znajduje się między innymi Zespół Szkół Zawodowych w Wolsztynie, restauracja Szogun. Yy, znajduje się tam też restauracja Kromka, gdzie podają domowe obiadki, bardzo tanio, bardzo dobre. Polecam każdemu, jeżeli będziecie kiedyś przejazdem w Wolsztynie, naprawdę wpadajcie do Kromki. Tam znajduje się cmentarz, a tutaj przebiega ulica Lipowa, którą udaliśmy się w poprzednim odcinku tam wprost. Tutaj mamy market Stokrotka. Tam znajduje się Szogun, a my idziemy wprost na prawo pod szkołę zawodową w Wolsztynie. Mamy tutaj szkołę policealną, liceum ogólnokształcące dla dorosłych, branżowa szkoła pierwszego stopnia specjalna, branżowa szkoła pierwszego stopnia, technikum i liceum ogólnokształcące. Ja chodziłem do liceum profilowanego, no ale sądząc po tych tabliczkach, liceum profilowanego już tutaj nie ma. Z takich ciekawostek mogę wam jeszcze dodać, że tutaj, gdzie jest ten teren zarośnięty krzakami i choinkami, znajdował się kiedyś e, samolot odrzutowy. Dokładnie, taki mały samolocik, albo to był szybowiec, ale nie, wydaje mi się jednak, że był to samolot odrzutowy. A tutaj dalej znajduje się Orlik dwa tysiące dwanaście. Mm, Kiedy ja chodziłem tutaj do szkoły, też nie było tego Orlika, było zwykłe boisko z piaskiem. Piasek służył za nawierzchnię, nie było trawy. Ta część boiska, która znajduje się po tej stronie lewej, nie zmieniła się za wiele, aczkolwiek wydaje mi się, że ten budynek tutaj został dobudowany.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Nawet zrobili windę dla osób niepełnosprawnych. Fajne rozwiązanie, naprawdę fajne rozwiązanie. Sam w klasie miałem osobę niepełnosprawną, która jeździła na wózku. Miała co prawda nauczanie indywidualne, ale jak była jakaś wigilia klasowa i tak dalej, i tak dalej, przychodziła do szkoły, no i wtedy musieliśmy kolegę wraz z wózkiem nosić po schodach. Teraz widzę, że wybudowali windę, jest to na pewno zdecydowanie lepsze rozwiązanie. No dobra, opuszczamy teren szkoły, bo też zaczynają mi tutaj powracać wspomnienia sentymentalne związane z tym miejscem. Naprawdę trzy lata fajnie spędzone, miałem zarąbistą klasę. Nie żałuję, że chodziłem tutaj do szkoły. Gdybym miał po raz kolejny chodzić tutaj z taką klasą, jaką miałem, bez zastanowienia bym to zrobił. Tutaj, za tymi murami, kiedyś, jak byłem mały, znajdowało się przedszkole. Teraz nie mam zielonego pojęcia, co tam się znajduje. Ale przejdziemy sobie tam dalej na ulicę Polną i zapewne będą jakieś tabliczki i będzie wiadomo w końcu, co to jest za obiekt. Znajduje się w małym parku w Wolsztynie. Co ciekawe, kiedyś tutaj był cmentarz. I prawdopodobnie pode mną też znajdują się jeszcze jakieś groby pod tą kostką brukową, jak i całym tym terenem, ale nie mam zielonego pojęcia, co to był za cmentarz. Tutaj zostało wybudowane też takie nowoczesne osiedle, za którym znajduje się Biedronka. W poprzednim odcinku szliśmy tamtą ulicą Lipową, tam za chwilę znajduje się mm, Państwowa Straż Pożarna, ale my udamy się tędy na ulicę Polną, a ten obiekt, jak już wspominałem, było to kiedyś przedszkole. Przedszkole, do którego też chodziłem. Najfajniejsze w tym wszystkim było to, że moja babcia pracowała na kuchni i kiedy podawali zupę mleczną na obiad, ja niespecjalnie przepadam za mlekiem i zupą mleczną i tak dalej, i tak dalej. Babcia brała mnie do kuchni i dawała mi kakao. Za to babci należy się ogromny szacunek i lajki pod tym filmem dla mojej babci. No dobra, teraz ten budynek wygląda tak. Wcześniej wejście do przedszkola było z tej strony. Tego wejścia chyba nie było, albo też było, nie pamiętam. Ale podejdźmy sobie bliżej i zobaczmy, co tutaj się znajduje. O ile wytrzyma mi bateria. Biuro rachunkowe. No kto by pomyślał. Ulica Polna piętnaście. I kolejne blokowiska. A my udamy się na wprost, na prawo i deptakiem wrócimy sobie do domu. A tutaj idąc tą ulicą dojdziemy do ulicy Gajewskich. Szedłem stamtąd. Tutaj można udać się na takie małe boisko do koszykówki, które nazywaliśmy Plastusiem. Tam dalej dotrzemy na obwodnicę Wolsztyna, na lewo znajduje się ulica Słowackiego. A my udajemy się na deptak.
No i dotarłem na deptak. Po mojej prawej stronie za chwilę znajdują się łąki, ale myślę, że nie będę tamtędy szedł z racji tego, że siada mi bateria w aparacie. Co prawda przełożyłem sobie zapasową, ale okazało się, że też jest rozładowana. Tak więc ja za chwilę wbijam do chaty, podłączam obie baterie do ładowania. No i myślę, że w sobotę albo w niedzielę, nie, w niedzielę nie, w sobotę udam się do skansenu w Wolsztynie, nagram dla was odcinek specjalny, tak jak obiecałem, czyli jak wygląda skansen. A tutaj przed nami znajduje się stara fabryka ekstraktów słodowych. Kiedyś chyba był to browar Wolsztyna, tak mi się coś obiło o uszy. A idąc tam dalej, wyjdziemy zaraz przy dworcu kolejowym. Dlatego będę kończył ten odcineczek. Słuchajcie, moi kochani, tak jak powiedziałem, jeszcze jeden odcinek na moim kanale z tej serii, a potem będziemy myśleli nad kolejną serią blogów. A tymczasem trzymajcie się, hej!